Pierwszy raz w życiu na meczu siatkówki męskiej. Przypomniałem sobie, że byłem kilka lat temu w Opolu na meczu siatkówki damskiej. Nie wiem, która to była liga, czy to była pierwsza, czy druga, aczkolwiek po długiej przerwie pierwszy raz, można tak powiedzieć. Przegrał minimalnie, no gdyby nie po prostu pewnego rodzaju nieszczęście, to, to mieliśmy duże szanse, no bo, no bo to się wszystko rozegrało w piątym secie. Kurczę, no fajnie, naprawdę fajnie. Fajna atmosfera, taka bardzo przyjazna, zero jakiejś agresji, zero jakiegoś takiego zacietrzewienia. Jest, jest mocna, mocna emocja, ale, ale w tej emocji nie ma, nie ma takiej walki na śmierć i życie, tylko jest taka przyjaźń. No. Kibice wymieszani różnych drużyn między sobą, to jest fajne. Wszyscy, wszyscy generalnie, wiadomo, są zwróceni, tacy ludzie w moim wieku zwróceni w stronę piłki nożnej, a jak się okazuje, to nie tylko piłka nożna po prostu jest, jest takimi dyscyplinami, jest taką dyscypliną, której warto kibicować. Siatkówka, siatkówka jest, jest bardzo widowiskowa i, i po prostu zachęcam wszystkich do tego, żeby chociaż raz w życiu pojawili się na meczu siatkówki, a jeśli to będzie mecz warszawskiej drużyny właśnie Politechniki, to, to tym lepiej. Także na Torwarze jest naprawdę fajna sala. Tutaj się fajnie ogląda, jest, jest, jest super komfort. Także zapraszam. Sidney Polak, zapraszam, Warszawa, Chomiczówka, Tarchomin obecnie.